Teraz Dragon Ball Ewolucja. Odpalam to od razu, już po prostu. Ten film ogólnie, mówię, nie oglądałem go, ale po prostu wiem o tym z memów, z, z recenzji i tak dalej, to jest, to jest gówno. To jest po prostu profanacja Dragon Balla, jak większość live action, także jestem ciekawy, co Miedziu powie. Tutaj będzie na pewno zgodni, mam nadzieję. Dobra, let's go!
Ponownie taki materiał dodatkowy, suplement do poprzedniego odcinka, bo w sumie nawet nie wypadało stawiać tych produkcji obok siebie, omawiać ich jedna po drugiej, bo no, no to jest jakaś kpina. Nie ukrywam, że mój research czasami polega na tym, że wpisuję w Google najgorsze coś tam, coś tam, żeby się przekonać osobiście, czy dana rzecz jest faktycznie najgorsza z danego gatunku.
No.
I tak oto trafiłem na kilka list w stylu Worst Live Action Movie Adaptations of Animes. Najgorsze filmowe adaptacje anime. Kolega z grzeczności przetłumaczył. Na których zawsze przewija się właśnie Dragon Ball Ewolucja.
<laughs>
Wszelakie oceny na różnych portalach recenzenckich zdają się potwierdzać złe legendy
Pamiętaj, dwa czterdzieści jeden SeaWorld, dobrze.
krążące wokół tego filmu. Ale za to dzisiaj przekonamy się na własnej skórze, czy faktycznie jest aż tak źle. Play. Zaczynamy od takiej sobie animacji, jak na tamte lata, i od streszczenia jakiejś pradawnej historii, która bardziej schematyczna już być nie mogła.
A powerful enchantment that imprisoned Piccolo deep within the earth.
No, po części się to zgadza z oryginałem, gdyż faktycznie Piccolo został uwięziony przez nie tyle czarodzieja, co po prostu mistrza, mistrza Muten Roshiego. Zapomniałem, jak on się nazywał niestety. Chyba Mutaito, Mutaito. Został uwięziony w ryżowarze za pomocą Mafuby, więc no tak niby prawda, niby nie, bo grupa czarodziejów, no, no nie.
And balance was slowly restored to our world. And so it has remained for thousands of years. Until now.
Było pradawne zło, zniszczyło wszystko, ale nie do końca i powraca po tysiącu lat, jakbym już to gdzieś słyszał.
To się zdarza raz na półtora tysiąca lat mniej więcej.
Heh.
Trzeba go powstrzymać.
Bo inaczej nastąpi koniec naszego świata!
No właśnie.
Jak robicie film fabularny, to możecie się trochę bardziej postarać, niż pisać jakąś pseudohistoryjkę, którą Shaolin potrafi opowiedzieć w dwudziestominutowym odcinku.
Tak jest, Shengongu.
Na początek trochę
Ja bym powiedział, że to jest Dragon Ball Devolution.
kung fu, jakieś randomy na odludziu sobie ćwiczą.
To jest ogólnie Goku, a to jest Mistrz Roshi. <laughs> Jesus Christ.
Pewnie po to, żebyśmy wczuli się w klimat. Może ten młodzieniec przygotowuje się do walki z Goku
A nie, to Gohan, sorry, no tak, Gohan, przepraszam, przepraszam. Jo, jo, Gohan, Gohan.
na przykład. Tylko będzie musiał jeszcze trochę przypakować.
Everybody at school treats me like I'm nothing, Grandpa.
You're special, Goku.
No.
Zaraz, co?
Dobra, tutaj będzie Seward. A, w taki sposób, no to gówno mi to daje w takim razie.
Goku, you promised.
To jest kurde Goku? W którym uniwersum? Pamiętacie, jak ostatnio wspomniałem, że nie za wiele pamiętam z oryginalnego Dragon Balla? No, nie jestem ekspertem w tym temacie, ale gdybym był i bym poszedł do kina i zobaczył tego gościa, którego nazywają tutaj Goku,
I'm Goku.
czułbym się oburzony. A i tak się czuję.
No.
Ale żeby nie było, że jestem takim stuprocentowym hejterem, to muszę przyznać, że kilka zabawnych ujęć udało im się wcisnąć na początku. Ja tam nawet szanuję takie rozwiązania, bo nie ukrywajmy, dosyć trudnym zadaniem jest przenieść te przerysowane akcje, które tylko w anime mają rację bytu. Chociaż to też nie zawsze, a nawet rzadziej
O, Brian dał swojej siostrze suba, jak miło. Może teraz mi dasz tysiaka, co? Pokaż siostrze, za co cię tutaj lubimy. Znaczy, no nie lubimy, ale pokaż. Pokaż swojej siostrze, pochwal się.
im wychodzi, ale do finałowej walki jeszcze przejdziemy. Jakie mądre lekcje wyciągniemy z tego porannego treningu?
Then teach me something I can use. Teach me, teach me how to get the girl.
A ty nie miałeś się przypadkiem szykować do walki z pradawnym złem? Tylko za kobietami się uganiasz?
Teach me how to talk to her without stumbling all over everything I say.
A poza tym gościu z takim wyglądem ma problemy z dziewczynami?
W ogóle, kurwa, Goku, który myśli o tym, jak poderwać babę. To przecież to... Ja pierdzielę.
W takim wypadku my mamy przejebane, ale na
Czy mam się bać? Znaczy, słuchaj, yy, ja specjalnie dla ciebie, Paula, bo nie będę mówił siostra Drylanda, no bo troszeczkę to X D brzmi. Ja specjalnie dla ciebie, droga Paulo, a, ci coś pokażę, tylko trzeba to powiększyć. Gdzie ja to mam? Która to jest rubryczka? A, czy to jest ta rubryczka? Jo, to jest ta rubryczka. Zobacz sobie na miejsce czwarte. I ta kwota przy Drylandzie, czyli przy twoim bracie, to jest łączna kwota, jaką wypierdolił na mnie w ciągu dwóch lat. Także jak ci kiedyś Dryland powiedział, że nie, sorry, nie mam kasy, żeby ci kupić batonika albo coś takiego, to wiedz, że leci w chuja. <laughs> Także no. <laughs> No.
Dostaje mały prezent na urodziny.
Spoko, co tydzień mi żarcie kupuje. A, okej, okej. No to ładnie.
What is it?
It's a Dragon Ball.
Jak napluć w mordę całej
Pawełku, ile kosztuje V I P? No nie wiem, zobacz sobie. No Bauer, no umiesz czytać chyba, nie?
bajce jedną sceną. Poradnik. Wręcza mu smoczą kulę jako nastolatkowi. No chyba se jaja robicie. Ja już nie oczekuję, żeby twórcy znali całą Wikipedię na temat tej serii. Jakby to nie zaszkodziło mimo wszystko. Ale naprawdę wystarczyło obejrzeć pierwszy odcinek pierwszego sezonu, byle żeby nie palnąć takiej głupoty.
Grand-père, je me chercher à manger.
Dziadku, idę poszukać jedzenia.
Ale spokojnie, nazwiemy to rebootem i będziemy mogli zrobić co chcemy. Czyli odesrać się na materiał źródłowy. No ale pokażcie w takim razie, do jakich
No, ogólnie twórca Dragon Balla przyznał po tym, jaki dostał właśnie hejt, że on Dragon Balla w ogóle nie, nie wie, co to jest. Nie zapoznał się z tym, nie zrobił researchu ani nic. Po prostu wiedział tylko tyle, że Dragon Ball jest popularny. Wziął tam pierwsze, lepsze imiona, jakie znalazł, Goku, Bulma, Chi-Chi i tak dalej. I robimy z tego film. Uda się, bo to Dragon Ball. No niestety.
wspaniałych przygód szykował się nasz główny bohater.
Tak, a potem przepraszał za film.
Do szkoły. Niesamowite. Znaczy, ja też bym się nie obraził o kilka lekcji kung fu przed pójściem do szkoły. Może wtedy ten nieszczęsny okres mojej edukacji byłby nieco bardziej...
mister Six T H P O, dzięki za followa.
Ale pierwsze, co wam przychodzi do głowy, gdy słyszycie imię Goku, to problemy licealistów.
<laughs>
Hey, Fuller, you just wrecked my bike!
Skop mu dupę! Lekcje się jeszcze nie zaczęły, to chyba można, nie?
You're gonna pay for this, Fuller. Make me pay, Geeko.
Giko.
Come on.
No ale tak nie wolno, on jest honorowy, nie stosuje przemocy, a walka to tylko w samoobronie.
Mistrz polecił mi unikać niepotrzebnych walek.
A ten co zatwardzenie ma?
Myślę takie, ja pierdolę.
Wygląda jak ten gościu z mema. Przenosimy się na chwilę do nieco innej scenerii, która zdecydowanie bardziej pasuje do tego tytułu, gdzie główny złoczyńca Piccolo... Kurde...
Pekola!
Piccolo! Może się nim sponiewieramy, będzie łatwiej przez to przebrnąć.
<laughs>
Nie pomogło. Jest on w trakcie misji odnalezienia wszystkich smoczych kul, żeby zniszczyć nasz świat. A tego to nie rozumiem, bo tutaj może jednym machnięciem zniszczyć całą wioskę. Więc po co mu więcej mocy? Dla wygody?
Ja wyślę kasę w donajcie, a ty mi dasz V I P-a, okej? Bo serio nie mogę na Huawei kupić. A ile?
あなたが欲しいものは？
O nie, co to za ściema? Nie mówią po francusku.
<laughs>
Buzi, buzi.
Bolączki polskiej dzieciarni, której puszczali złą wersję na R T L. Bardzo subtelne przejście.
This is an astrological phenomenon known as complete solar eclipse.
Zaraz, ile oni mają lat, że uczą się o zaćmieniu słońca? Dawno nie byłem w szkole, nawet bardzo dawno. Ale to nie jest przypadkiem wiedza z podstawówki albo gimnazjum? A już nie ma gimnazjum, to z podstawówki.
Now, what causes eclipses? Hmm?
A, zapomniałem, to jest amerykańska szkoła. To wiele wyjaśnia. Trzeba im dać trochę czasu, to wszystko na spokojnie, po prostu trochę wolniej myślą ci Amerykanie.
Do you know what time this is?
five, ten, fifteen, twenty, twenty-five, thirty, thirty-five, forty, forty-five. Uh, two forty-five.
Yes.
Nasz młody kawaler ma na oku jedną koleżankę,
Okej. Nie no, no Bauer, no kup normalnie V I P-a za punkty kanału, no co ty odpierdalasz, no.
którą być może uda mu się bliżej zapoznać.
Hey, Goku, right? I'm having a party tonight at my house.
I'll be there.
Oto przed państwem człowiek, który ma problemy z kobietami. Po pięciominutowej rozmowie z najładniejszą dziewczyną w szkole, ta go zaprosiła do siebie na imprezę. Sam bym chciał mieć takie problemy. Ale niech sobie nie myśli, że się na niego rzuci za piękny uśmiech. Trzeba będzie jej jakoś zaimponować. Na przykład skopaniem dupy szkolnym łobuzom.
Przypominam, jak coś oglądamy film, który ma być Dragon Ballem.
O nie! Uszkodziłem mój samochód machając tym metalowym pałąkiem. Będę machał nim dalej.
Przemoc nigdy nie jest rozwiązaniem, zapomniałeś? Chyba że robisz popisówę, jak ładna dziewczyna się patrzy. Wtedy można. No dobra, zwróciłeś na siebie uwagę. Teraz przed nim najtrudniejsze zadanie. Rozmowa. To jak to teraz rozegrasz, młodzieńcze? No tośmy se
<laughs>
You're different. I like different.
Ja też jestem inny. W wolnym czasie oglądam gówniane remake'i klasycznych anime, co ty na to? Aha, aha już, już widzę, w czym tkwi problem.
What happened to your parents?
Uh, I don't know. My grandpa said everything will be explained to me when I turn eighteen.
No to będzie idealna okazja.
Co?
Mam nadzieję, że dziadkowi
Kurwa. No, masz dzisiaj osiemnaste urodziny, jesteś dorosły, możesz pić piwo, wszystko tego, twoi starzy nie żyją.
nic złego się nie stanie, żeby mógł ci powiedzieć wszystko ze szczegółami i... A jednak nie powie.
It's not here.
Nie udało mu się odnaleźć smoczej kuli, bo Goku miał ją przy sobie, a dziadzi oczywiście się zmarło.
No cóż.
Piccolo has returned. He's after the Dragon Ball.
Uncle Ben, to ja mam vibe ze Spidermana. Naprawdę.
Ej, to może jeszcze przy okazji opowiesz mi o tej mojej tajemniczej przeszłości.
Uncle Ben!
Osiemnaste urodziny, obiecałeś. No dobra, nie to nie. Ale na horyzoncie widnieje kolejne zagrożenie, bo ktoś inny ich jeszcze szuka.
Where is it?
No to jest Bulma, by the way.
Kto to w ogóle jest?
Bulma.
Jak go znalazła?
I najlepsze jest to, że, że jedyne co jest takie jakby takim referencem do Bulmy, to że jeden kosmyk włosów ma niebieski. Wystarczy, to jest Bulma, każdy się skapnie. Jesus Christ. No i że strzela do Goku w sumie. No, dobry referenc.
Rozumiem, że te pradawne istoty mają swoje sposoby na namierzanie tych artefaktów, ale ona by musiała mieć przy sobie jakiś lokalizator, jak Bulma w pierwszym sezonie, czy coś?
W pobliżu musi ktoś być.
You have it.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie. Nie zgadzam się.
Tak.
Nie wmówicie mi,
Niestety, ja też. Bulma, wiem.
Bulma briefs.
Hmm.
że to ona, że to ta sama postać. Jaja se robicie. Czy to niebieskie pasemko miało nas na coś naprowadzić?
Tak.
No durniejszego castingu dawno nie widziałem.
<laughs>
I już nawet nie zaczynam dyskusji na temat whitewashingu, bo to, to akurat tutaj najmniejszy problem. Ale jakiekolwiek, nawet małe podobieństwo do oryginalnej postaci by nie zaszkodziło. Zabrakło wam farby do włosów, tylko na ten jeden kosmyk starczyło hajsu.
Hey, where's your, uh...
Right?
No, no, a, a tego dopilnowali. Pojazd z kapsułki się zgadza. Jak wyglądały przygotowania do tego filmu? Za każdą scenę była odpowiedzialna inna osoba. Jedna widziała serial, druga nie i tak to później
Remember, Peter, with great power comes Vegeta with condom on his head. <laughs>
wymieszali. Wyruszyli na poszukiwania mistrza Roshiego i sam nie wiem, na początku to wyglądało, jakby akcja się działa współcześnie, takie późne lata dwutysięczne. A tu nagle trafiają do średnio futurystycznego miasta, gdzie bank z bazą danych stoi sobie na środku ulicy.
I have tried every possible
Nuraje, dzięki za followa.
He's not listed.
Prywatność nie istnieje.
He's here.
How do you know?
I can always sense my grandfather.
Jebało od niego na kilometr.
I had the same feeling.
Ale zapraszam na ciąg dalszy gównianych wyborów castingowych, gdy przedstawiają nam tego typa.
I am Muten Roshi!
Damn.
Invincible! <laughs>
Ja pierdolę. Ja ogólnie oglądając ten film mam wrażenie, że chcieli zrobić chyba najpierw Spidermana, zatrudnili aktorów i tak dalej, ale w połowie chyba dostali strajk od Sony albo coś i powiedzieli, że ej dobra, robimy Dragon Balla, ale już nie mamy funduszy na nowych aktorów, to robimy to, to co mamy. Taki mam vibe, naprawdę. To by bardziej już poszło jako film o Spider-Manie niż kurwa Dragon Ball, naprawdę.
E, nie.
You are Master Roshi.
Nie.
Oto przed wami Mistrz Roshi. Znajdź trzy różnice.
Bikini Quarterly?
That's a collector's edition.
Niestety nie mają za dużego wyboru i ruszają z nim w podróż na poszukiwanie kolejnych kul. Dalej robi się dość nudno, trochę sobie jeżdżą, trochę trenują, wpadli do dziury. I to też jest głupia scena, bo siedzieli tam do zmroku, opowiadali sobie historię.
Czy znacie legendę o niemym Michałku,
<laughs>
który tak żuł gumę, że oślepł? Koniec.
W pewnym momencie tego oświeciło i postanowił... Wyskoczył sobie. Dlaczego dopiero teraz? Siedzieliście w tej dziurze tylko po to, żeby streścił fabułę jakiemuś widzowi, któremu się przysnęło w pierwszej połowie, ale niestety śmiertelne zagrożenie rośnie w siłę.
And with them, the power to destroy this world.
Więc poznamy w końcu pradawną sztukę Kamehame.
K. No, wreszcie, Jezu, brawo, kurwa. Wow, nice. Character development Miedziu zaliczył.
Bronić.
No i co z tą kulą energii teraz zrobisz? Wywalisz dziurę w ścianie? Zniszczysz pobliskie wzgórze? Albo coś w tym stylu?
Then release.
Zapalił se latarnię. Niesamowita potęga! No, pana to mam zapalniczkę. Te... Jednak nie umiem. Pamiętacie, co się stało, gdy pierwszy raz zobaczyliśmy to w serialu?
Reklamę macie? No dobra, to dobra, dobra. Poczekam. Poczekam, poczekam. Nie ma problemu. Jo, trzysta pięćdziesiąt osób, nowy rekord by the way. No ludzie czekali na tego miedzia. Także, także no, czekali na miedzia, to się doczekali, jest trzysta pięćdziesiąt osób, bardzo ładnie. Dobrze, czy reklama się skończyła? Proszę mi powiedzieć. Ja jej nie mam, no bo ma, pewnie macie adblocka. Cofnij o dwadzieścia sekund, tak? Dobra, dobrze, cofnę dla was, nie ma problemu, o dwadzieścia sekund, proszę bardzo.
Pana to mam zapalniczkę, też tak umiem. Jednak nie umiem. Pamiętacie, co się stało, gdy pierwszy raz zobaczyliśmy to w serialu?
Zniszczył pan przy tym całą górę. Trochę przesadziłem.
No właśnie. Stary dziadzio ugasił pożar na jakiejś górze i przy okazji ją rozwalił. A tutaj co? Chcecie nas kupić podpaleniem kilku lampionów?
Hmm.
Słabizna. Podobnie jak finałowa bitwa, która no, dupy nie urywa. Zastosowali tutaj takie typowe efekty energii, czy jakkolwiek to nie nazwać,
Hmm.
które można spokojnie znaleźć w dziesiątkach takich amatorskich filmików na YouTubie.
Jesus.
No to to akurat już jest klasa wyżej. W ogóle dynamika tej sceny leży i kwiczy.
Jezus.
Ciężko się w to jakoś zaangażować, bo wszyscy doskonale wiemy, że zły przegra. Wiem, że tak się kończy dziewięćdziesiąt procent historii, ale podbudowanie tego mogłoby być lepsze. I kolejny standardowy motyw. Jeden z tych dobrych zginie, ale przeżyje. Tym razem trafiło na Roshiego.
I wish it didn't have to end this way.
To jest ogólnie zabawne, bo Roshi w oryginale jest nieśmiertelny. Chociaż, no, przyznam, że Sadze Piccolo też zdechł, no nie?
Co za niespodzianka! Użyjemy smoczych kul, żeby go wskrzesić. Całe szczęście, że tutaj wszystkie były.
W sensie jest nieśmiertelny w taki sposób, że nie może umrzeć ze starości, więc to też taka ważna informacja. Ale zabić go można na przykład, no... Możesz mu sprzedać piąchę na ryj, to nie, ale no nie, nie umrze ze starości, bardziej w tym, w tym sensie.
Co za przypadek.
I had the strangest dream. I felt content. I was happy.
I musieliście mnie z niego wybudzić, skurwysyny! Skończyło się praktycznie tak samo jak pierwszy sezon oryginalnego Dragon Balla. Może z takim wyjątkiem, że młody odnalazł miłość w swoim życiu i koniec.
No, długowieczny to jest lepsze słowo, racja.
Zatem obejrzeliśmy właśnie aktorskiego Dragon Balla i... no nie ma to za dużo wspólnego z oryginałem. Ale chyba nawet wiem, w czym tkwi problem. Jest to po prostu durne, proste kino dla nastolatków, które stosuje miliony sprawdzonych schematów, którymi kierują się takie produkcje. Miało być zachowawczo, bezpiecznie, P G trzynaście, z minimalnymi odniesieniami do oryginału. Na tyle, żeby można było to podpisać pod markę Dragon Ball. Więc lepiej zapoznać się z oryginalną animacją, a nie tracić czas na takie pierdoły.
Tak jest. Oj, to tyle, kurde, szkoda. Ogólnie fajnie, naprawdę bardzo fajnie, że Miedziu poznał Dragon Balla, opowiedział o nim, ale dalej uważam, że czekam, aż zrobi Zetkę. No dobrze by było, naprawdę, żeby zrobił Zetkę. Naprawdę byłoby wtedy fajnie, bo wtedy to będzie ten taki prawdziwy Dragon Ball, można powiedzieć, w pewnym sensie. Który odcinek ci się podobał bardziej? No ten pierwszy mimo wszystko, ten pierwszy, no bo drugi no to było po prostu jeżdżenie po Dragon Ball ewolucji, a pierwszy to była taka no faktyczna, można powiedzieć, recenzja, co nie? Skoro poznałeś ewolucję, to nie musisz nią naskatować. No, że to jeszcze nie poznałem, <laughs> jak mi nie patrzeć. Napisz komentarz, jest komentarz. Ja tam napisałem komentarz już w momencie publikacji, także wiecie.